Pada, słuchajcie. A tyle jest śmieci i liści. A sobie wypełniam grządkę po ogórkach różnymi rzeczami i odpadami. To potem się przerobi fajnie. No papier to może wyjmę, bo on się tak szybko nie przerobi. A jakieś odpadki, o, celuloza. To wszystko fajnie zmoknie. Uleży się. Potem się tylko da na wierzch. Tu jakiś jeszcze śmieć, to też się na pewno tutaj nie przyda. I będzie fajna ziemia na wiosnę do warzyw. Witam, witam wszystkich. Słuchajcie, zimno się zrobiło, wieje niemiłosiernie, mało głowy nie urwie. No a w związku z tym, jak jest zimno, to trzeba kury rozgrzać. Już kiedyś pokazywałam Wam, jak gotuję zupę dla kur, z czego gotuję. Tym razem też Wam pokażę, co dzisiaj dostaną gotowanego i co dostałam. Co dostałam? Ogórek pójdzie na surowo. Bakłażan do zupy, do odkrojenia, jak widzicie, jest lekko uszkodzony, zepsuty. Gruszki pójdą do gotowania. Kiełki brokuła pójdą na surowo. Kiełki brokuła następne, to im się na surowo da. O, proszę, kiełki lucerny dostaną.
Super. Kolejne kiełki lucerny. Też na surowo. Kiełki słonecznika. Też je lubią. Dobra. Gruszka też kolejna do pokrojenia. Jeszcze jedna. Tu dostaliśmy szpinak. Też zjedzą na surowo. Jakieś listki sałaty jeszcze. Wiadomo, że jak w sklepie sprzedają, to obrywają te stare liście, a reszta idzie na sprzedaż. Kolejne gruszki do pokrojenia. Pietruszka też do skrojenia. Śliwek nie dostaną gotowanych, żeby nie miały biegunek. Tu mamy cebulę. Cebula też pójdzie do pokrojenia. Pomidory też im kroję do zupki. Co jeszcze im dodam? Jak im przekrajamy cukinię, one wydziobują sobie pestki i ten lepszy miąższ zostaje. Dosyć gruba warstwa skórki jeszcze tutaj, zobaczcie. I cała skórka, więc to też wyląduje w garze. Tu już mają trochę. Wrzuciłam im parę śliwek. 10 im nie zaszkodzi. Trochę ziemniaków, koperek i trochę pokroiłam pomidorów. Jeszcze co im dodam? Dodam im małą dyńkę wkroję razem z pestkami. Dostaną też do zupki buraczka, liście selera. No i tu kolejna fajna dobroć. Dostaną liście i korzeń im wkroję świeżo wykopanego kobylaka. Tak, żeby zapobiec jakimś tam nieżytom w tych jelitach, żeby zapobiec, a nie leczyć. I głównie o to chodzi w diecie kur, żeby zapobiegać, a nie potem leczyć. Jeszcze mam pokrzywę na ogródku. Też wkrajamy do zupy. I zupka dzisiejsza będzie zagęszczona otrębami kukurydzianymi. Także ja się zabieram za krojenie i zaraz Wam pokażę, ile tego w garnku wyszło.
Wszystko mam już pokrojone. Jak widzicie, jest fajnie kolorowo, ale to nie o to chodzi, żeby było kolorowo, tylko chodzi o to, żeby było zdrowo. Wkroiłam też jeszcze jakieś jabłka nasze znalazłam, które już się zaczynały psuć. Te w całości jeszcze idą dla królików, a te, które się psują, po prostu odkrajam i dodaję kurkom do zupy. Też jeszcze im pokroiłam paprykę, którą też mam jeszcze swoją i cały czas ją przerabiam w te słoiki. Co do tego jeszcze dodaję? Na rozgrzewkę pójdzie imbir mielony. I tak tego imbiru nie za dużo. Trochę tak, żeby nie była ta zupa za ostra, a żeby była rozgrzewająca. Tu jest czosnek granulowany. Jak niektórzy wiedzą, stali oglądacze wiedzą, że ja tych produktów używam w diecie kur już dawno. Tu mam tymianek. Tymianku też nie za dużo. Taką szczyptę. Tym razem kurkumy do tej zupy im nie dodam. Zwykle dodaję, ale w tej zupie będzie dynia, więc sądzę, że to i tak już wystarczy jako naturalny barwnik żółtka dynia. Dynia też na to odrobaczenie jest fajna, tak jak no, większość z Was, którzy hodują kury i oglądają filmy o kurach, to wie o tym. Już się powtarzać tyle razy, wiecie, to jest trochę bez sensu w kółko mówić o tym samym. Jeszcze co dodaję po ugotowaniu, to wszystko jest razem z tą wodą, w której się gotuje. Ja tej wody z tej zupy nie odlewam. Razem z tym wywarem całym, bo tu jest przecież i pokrzywa, i kobylak, one podczas gotowania też w tej wodzie jest ich dużo rzeczy, które zostaną w tym wywarze, więc mi szkoda wylewać tej wody. Nie wylewam tej wody. Dodajemy tylko potem do tego otręby kukurydziane. Takich wiaderek na taki garnek 3. I czasami, ale to naprawdę czasami, jeżeli już dostanę, a tym razem dostałam fajną trawę jęczmienną. Ona jest też oczywiście przeterminowana, niedawno przecież ze sklepu też ktoś przywiózł, niepotrzebna, one to wyrzucają, a ja to dodam do tych otrąb. O, słuchajcie, Taki ma kolorek trawa jęczmienna. Po ugotowaniu ta mieszanka jest taka zupełnie całkiem właściwie zielona się robi. Jedynie co widać tylko kolory dyni w tym pogniecionej, udziuganej zupie całej. Jak widzicie, no nic się nie marnuje, przynajmniej u mnie. I o to chodzi, żeby jak najmniej marnować. Po co mamy wyrzucać rzeczy lekko nadpsute? Albo jakąś nać z pietruszki, czy selera, czy odcinki sporów, jak robicie cokolwiek w domu, to odciąć takie rzeczy. Oczywiście nie mogą być spleśniałe. To jest niedopuszczalne, żeby dawać zwierzętom spleśniałe czy nadpsute takie rzeczy. Ja to odkrajam, a te lepsze części zostawiam i z nich dopiero gotuję zupę. Słuchajcie, jest Was dosyć sporo na moim kanale, którzy macie jakiekolwiek zwierzęta. Jedni mają trzodę, drudzy mają bydło, większość ma kurki, wszyscy mamy na pewno kotki, pieski jakieś. Bardzo chętnie bym poczytała w komentarzach o waszych zwierzętach. Nie tylko o hodowli kur, bo ja głównie nagrywam o kurach, bo je mam. Mam też trochę króliczków, których coraz mniej pokazuję. Ostatnio nam przychorowały, ale mam nadzieję, że odbije się ta nasza hodowla, bo już widzę, że zdrowieją. Też mam koty i psy, na niektórych filmach na pewno widzieliście, ale chętnie bym poczytała o waszych zwierzętach, jakie wy macie kotki, pieski, jakie macie kurki, czym je karmicie. Może ja jakiś pomysł złapię też od was co do karmienia i hodowli kurek. Bo jak na razie to ja gadam, a mało ludzi komentuje, którzy mają zwierzęta i czym je karmią. No sporadycznie zdarza się pod tymi filmami o paszach czy o żywieniu kur, jak wrzucam film, że ktoś napisze swój pomysł. Zdarza się i za to dziękuję. Ale chętnie bym więcej takich komentarzy poczytała. Poza tym, słuchajcie, zapraszam Was na grupę na Facebooku, którą nam oddał właściwie Szalony Farmer. Kiedyś ta grupa nazywała się Szalony Farmer Team. W tej chwili zmieniła nazwę na Swojska Brygada. Przyłączajcie się, pokazujcie swoje zwierzęta, swoje rośliny, uprawy, nie tylko, nawet i domowe rzeczy, które robicie jako zapas do spiżarni, czy robicie sobie jakieś fajne jedzonko, warto się tym podzielić ze wszystkimi, żeby było nas na tej grupie coraz więcej. W tej chwili jest ponad 1000 osób, ale to jest zasługa szalonego farmera, bo on przyciągnął tyle ludzi, a my dołączyliśmy tylko do niego i chcemy Was zachęcić do dołączenia do tej grupy. Chwalcie się, pokazujcie, co macie fajnego, co macie dobrego. Czasem warto coś od kogoś też nauczyć się ściągnąć. Zawsze jakaś zmiana, urozmaicenie. Kochani, Życzę Wam dobrej niedzieli, mimo że zimno. Niestety nie zapowiadają się jakieś w przyszłości cieplejsze dni, więc dbajcie o siebie, trzymajcie się i do następnego razu. Pa!